Teraz rozumiem. Więc obniżycie temperaturę o parę stopni i wszystko będzie grało.
Tak. Tak, znaczy, no, nie za bardzo, bo w tej chwili już dajemy na mieszkania 15 stopni. Jak obniżymy o kilka, to będzie 10. No to jest mróz.
Co pan radzi?
Ja nad tym myślałem, panie dyrektorze. To jest najdłuższa nitka, ta na te nowe osiedla. Ursynów, Natolin, Służew. Najdłuższa, więc straty energii mamy największe, do 50% w sieci.
Co pan powie? Do 50%.
Teraz to wszystko tam jest nieizolowane, nieotynkowane, szpary w oknach. Znowu 50% tracimy.
Coś podobnego, no.
Ale to jeszcze nie wszystko. Połowa mieszkań niezasiedlona i ogrzewamy pustostany. 50% w cholerę idzie.
No to niesłychane. Tracimy 150% ciepła. Wyłączyć. Natychmiast wyłączyć.
Panie dyrektorze, ja wiedziałem, że pan potrafi podjąć prawidłową decyzję. Władek! Władek! Tak, tak.
Oj, Józiek, Józiek, czy ty wiesz, ile to kosztuje tak całe mieszkanie gazem ogrzewać? Skąd my mamy wziąć pieniądze na to?
Ej, coś głupia, toś głupia, Zośka, no. A wiesz, ile rurka kosztuje i ze dwa kolanka?
Jaka rurka?
Zwyczajna, żeliwna.
No i co?
No dychę, no. Przyjdzie Hieniek, zrobi obejście na gazomierzu i po krzyku. Nie tylko chałupę będzie można grzać, ale i balony za darmo dmuchać.
Józiek, Józiek, to pachnie kryminałem.
Kryminał to jest dla ludzi. A co, może mam pozwolić, żeby mi się dzieciaki na śmierć zamrozili, tak?
No.
A, pewno profesor wrócił i grzeje się. No tak, no. Wszyscy wrócili, dlatego ciśnienie spadło. Trzeba będzie spiralę naciągnąć na szamotkę i przejdziemy na elektryczność. O.
Znowu kryminał. Na starym mieszkaniu nie było kłopotów z ogrzewaniem, ale za to tu jest cywilizacja.
Proszę państwa, naprawdę nic nie mogę poradzić. Kaloryfery są zimne, gaz jest wyłączony, elektryczność też.
Trzymaj to. Dawaj tego druta.
To i nam wyłączysz?
Czy ty, Mieczka, głupia jesteś? Takie obejście robię, rozumiesz? Z tego druta. Dawaj tę probówkę. O, widzisz, masz. I teraz tak.
Zgodnie z zarządzeniem prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej z roku 1923 w czasie trwania klęski żywiołowej wszystkie przepisy są zawieszone.
Uważaj. Wiadro gorącej poproszę.
Tak, zaraz będzie gorąco.
Jak tu cieplutko. Oj, dziękuję.
Tylko ostrożnie, ostrożnie.
Dzieciaki, pomóżcie mamusi. Dziękuję, oj tak, tak. Jesteście fajni.
Ostrożnie zasilania, no. I chodź. Świeć mnie pod nogi.
Nic, nic, na pewno korki. Panie Balcerek, ma pan kawałek drucika?
Józiek?
No jak to teraz wygląda? Jak gówno w lesie.